Witajcie serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe, gdzie codziennie dostarczamy Wam najświeższe informacje o aktualnych promocjach i okazjach w Waszych ulubionych sklepach. Szukamy dla Was najlepszych ofert, abyście mogli zaoszczędzić czas i pieniądze podczas codziennych zakupów. Naszym celem jest dostarczanie Wam aktualnych i cennych informacji o nowościach w sklepach oraz promocjach, z których warto skorzystać. Codziennie przygotowujemy dla Was zestawienie najciekawszych ofert, abyście mogli łatwo znaleźć to, czego szukacie. W najnowszej ofercie znalazło się wiele atrakcyjnych promocji i okazji, które mam nadzieję, że przypadną Wam do gustu. Mam nadzieję, że znajdziecie coś dla siebie i skorzystacie z tych promocji, które pozwalają Wam zaoszczędzić pieniądze. Tak więc życzę Wam udanych zakupów i zapraszam do subskrybowania naszego kanału, aby być zawsze na bieżąco z najnowszymi ofertami i promocjami. Czekam również na Wasze opinie i komentarze. Wasze zaangażowanie jest dla mnie bardzo ważne. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia być może na zakupach.
Znów ten moment, gdy świat milknie w drzwiach. Codzienności rytm, znajomy, czuły takt. Torba w dłoni, uśmiech lekko drży. W tym miejscu, gdzie dzień zwykły w coś więcej się śni. Między regałami płynie czas, kroki tłumi miękki blask. I choć wszyscy spieszą się, tu odnajduję znów swój sens. Bo tu nie chodzi tylko o zakupy, to rytuał, chwila, w której jesteś ty. W zapachu chleba, w brzmieniu ciszy znajduję spokój, którego brak mi w dni. Bo tu nie chodzi o pośpiech i listy, tu między półkami mój świat się mieści. Dziecko śmieje się przy stoisku z chmur. Na półce herbata, znajomy Wzór. Czasem ktoś się uśmiechnie mimochodem, a ja znikam w tej chwili jak w wodzie.
Każdy krok to gest, każda chwila trwa, niby zwykły dzień, a tyle w nim gra.
I choć nic nie mówię, wszystko wiem, bo tu wraca do mnie dom jak ciepły sen. Bo tu nie chodzi tylko o zakupy, to melodia, co koi duszę i sny. W świetle neonów, delikatnym szumie, zamykam oczy i jestem tu i ty, i ty. Bo tu nie chodzi o ceny i liczby.